Angel's Friends.
Aniołki i spółka.
Angie Town. The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but the warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith.
Ziemski żywot.
Doświadczenia. Czasem jedynym sposobem, żeby coś poznać, jest doświadczyć tego samemu.
Raf, profesor Arkan kazał nam przyjść we czwórkę do sali walk.
Jak to? Czy coś się stało?
Też się zastanawiamy.
Jeśli dobrze go zrozumiałam, chcę przeprowadzić jakiś eksperyment.
Ciekawe jaki.
A?
Czegoś takiego się nie spodziewałam. Skąd tu się wzięły te diabły?
Zaprosiłem je. Tak samo jak was. Temat dzisiejszej lekcji dotyczy zarówno aniołów, jak i diabłów.
Wasz profesor ładnie to ujął. Chodzi o to, żebyście wy też dla odmiany pobrudziły sobie ręce.
To brzmi zachęcająco.
Może dla nas, ale im mogą spaść z głowy aureolki.
Uważaj, co mówisz! Ja ci pokażę!
Uspokój się, Uri. Pamiętaj, że jesteś aniołem. A jeśli chcesz się nauczyć strzec...
I szkodzić?
Musisz w pełni zrozumieć, co to znaczy być istotą ludzką. Musisz zrozumieć ich sposób myślenia. I właśnie dlatego najbliższe dwanaście godzin będziecie ludźmi. Nie wolno przybierać anielskiej ani diabelskiej formy. I nie możecie wrócić do szkoły. Może z wyjątkiem naprawdę nagłych wypadków.
Dobra, kiedy zaczynamy?
Od razu. Bazyliszku, Nosferatu, Skrzeczor, Arachno. Maskotki, aktywujcie metamorfozę.
Niszczyć i szkodzić!
Na co czekacie?
Mhm. A. Aniołki i spółka, do dzieła! Kropku, aktywuj metamorfozę! Tak! Strzec i chronić!
Promyczku, aktywuj metamorfozę! Strzec i chroń!
Trzepotku, aktywuj metamorfozę! Lulu, aktywuj metamorfozę!
Świetnie, skoro wiecie, co macie robić, zejdźcie mi z oczu. Do zobaczenia za dwanaście godzin.
dwanaście godzin bez nadprzyrodzonych mocy i bez ochrony? To mój szczęśliwy dzień. Musimy działać szybko. Jedno jest pewne. Raf i Siarkus muszą się znaleźć sami.
Co tak stoisz na środku?
Da, nie blokuj przejścia, grubasie!
Nie wiem, co je tak bawi.
Denerwują mnie. Strzelimy je piorunem?
Nie możecie, przecież nie wolno nam używać mocy. Ale skoro mamy tu spędzić tyle czasu, lepiej znajdźmy sobie jakieś fajne miejsce.
Najlepiej jakieś miejsce, w którym nie będzie was. Potraficie zepsuć nawet najlepszą zabawę.
No proszę, mamy dokładnie takie samo zdanie na wasz temat.
No to chodźmy gdzieś indziej. Nie będziemy tu przecież stać i rozmawiać z tymi chuliganami.
To jest życie!
Idealne miejsce, żeby nic nie robić. O. A.
To nasza piłka!
Tak, to całkiem miłe, jak słońce świeci na twarz, ale muszę uważać. Nie chcę, żeby zniszczyło moją bladą cerę.
Ech, zaraz zwymiotuję.
Ale chyba nie przeze mnie, co?
Patrzcie!
Piękny park, ile zieleni.
Co one tu robią?
Muszą ściągać wszystkie dobre pomysły od nas?
Co za nudziary, znów nam zepsują całą zabawę.
<laughs> A ja myślę, że najlepsza zabawa jest dopiero przed nami.
Moim zdaniem to nie fair.
Hej, patrzcie, jakie ładne łabędzie! Podpłyńcie tu do mnie, żebym mogła się wam przyjrzeć.
Ty popłyniesz do nich.
<laughs>
Masz problem? Ciesz się, że nie dostałeś w twarz.
Tobie też się należy gaz.
Jak ci się podoba, siarku?
Zabieraj łapy, ty wielki drabie!
Wyglądamy jak po błotnej kąpieli.
Do twarzy ci z tym.
Chodźmy się przebrać do szkoły.
Nic z tego, zapomniałyście już? Arkan pozwolił nam wrócić do szkoły tylko w nagłych wypadkach.
A to nie jest nagły wypadek? Spójrz na nas, przecież nie będziemy chodzić w takich ciuchach.
Spokojnie, mam pomysł. Możemy skoczyć na zakupy.
O, to mi się podoba. Wiesz, jak mnie pocieszyć.
Tym razem wyjątkowo się z tobą zgadzamy.
Więc postanowione. Idziemy na zakupy.
Chodźmy.
O, patrz! Wyprzedaż!
No i jak?
Ładnie, nie?
Daj, pomogę ci.
Mm? Mm.
A. Ha? Ha?
Znalazłam to, czego szukałam.
Diabeł nie musi ubierać się u Prady. Wystarczy mieć dobry gust.
Niezłe ciuchy, ale nie możecie się równać z Uri i ze mną. My wyglądamy bosko.
Mm, nie grzeszysz skromnością.
A gdzie się podziała Miki?
Nie mam pojęcia. Myślałam, że jest z wami.
Pewnie znowu pobili się z Gasem. Jego też nie możemy znaleźć.
Okropnie zgłodniałem. Może skoczylibyśmy coś przekąsić?
Brzmi super.
Będziemy jeść z tymi cukierkowatymi pannami?
Przestań wydziwiać. Przecież codziennie wszyscy razem jemy w szkolnej stołówce.
Choć nie zawsze się to dobrze kończy.
Ja też poproszę.
Nie ma sprawy. To przyjemność obsługiwać tak piękną parę jak wy.
Mm. Jedna sprawa, koleś. Nie jesteśmy parą.
To prawda.
Nie chciałem was obrazić. Proszę. Macie ochotę na hot dogi?
Też pytanie.
Ja poproszę dwa.
Doskonały wybór. <laughs> Pomyślą, że to sos barbecue.
Tak się objadłem, że chyba pęknę.
Trochę marnie się czuję.
O. Czemu?
Boli mnie brzuch.
To ty nas namówiłeś na hot dogi.
Przecież nikt cię nie zmuszał.
Tylko że teraz łakotka źle się czuje. Dlaczego? Czyżbyś coś kombinował?
A?
O.
Kabala też się źle czuje.
Nie wiem jak wy, ale ja mam to w nosie. Wracam do szkoły.
Idę z tobą. To zdecydowanie liczy się jako nagły wypadek.
Wiedziałam, że nie trzeba cię było słuchać.
Dostałeś już dzisiaj jedną nauczkę, prawda?
Czemu wszystko zwalasz na mnie?
To był twój pomysł, żebyśmy razem jedli.
Dość tego. Jeśli chcesz wojny, to będziesz miał wojnę.
Dokąd ona idzie?
Załatwmy to na torze.
Nie blokuj trasy.
No i co się wpychasz?
Już szybciej nie mogę, ale Raf nie da się wyprzedzić.
Jeśli przyspieszę, oboje skończymy w szpitalu.
Hej, nie mogę skręcić! A! A!
A, Siarkus! O nie, kierownica nie działa!
Dokąd do diabła oni pojechali?
Daruj sobie te teksty o diabłach.
Nie panuję nad gokartem, nie chcę się zatrzymać!
Mój też! Może powinniśmy zeskoczyć?
Hej, uważaj!
W ludzkiej formie to zbyt ryzykowne. Skręcimy sobie karki albo jeszcze gorzej!
O, mamy poważny problem! A, a! O, naprawdę mało brakowało.
Trzymaj się! Prędzej czy później skończy nam się paliwo i wtedy się zatrzymamy.
<laughs> Głupcy, o tym zadecyduję ja.
O, chyba czeka nas kąpiel!
A? A, myślałem, że się nie zatrzymają. Jak myślisz, co się stało?
Szczerze mówiąc, nie wiem, ale mam bardzo złe przeczucia, Siarkusie.
Zgadzam się z tobą. Mam takie niejasne wrażenie, że ktoś doprowadził do tego celowo. Ale kto i dlaczego?
Wiedzą o naszej obecności.
Anioły i diabły wyczuwają takie rzeczy, mają szósty zmysł, ale nie przejmuj się tym, Malachiaszu. Zadanie zostało wykonane, Raf i Siarkus są sami i nic poza tym się nie liczy, nie zdołają się sobie oprzeć. <laughs>
Zachód słońca jest taki piękny, prawda?
Tak, bardzo piękny. Mm.
Kropku, skąd się tu wziąłeś?
Bazyliszku!
Mm. Aha.
Siarkusie, czy ty kompletnie oszalałeś? Co robiłeś na plaży z tą anielicą?
Widziała pani?
Obserwowaliśmy wasze poczynania oczami waszych maskotek.
Ale my przecież, przecież nie robiliśmy nic złego.
Zamilcz! Nie zdajesz sobie sprawy z powagi sytuacji. To zagrożenie dla nas wszystkich. Bardzo mi przykro, Raf. Musimy podjąć zdecydowane kroki.
Wersja polska dla T V N Start International Polska. Reżyseria Andrzej Chudy. Dialogi polskie Marcin Bartkiewicz. Dźwięk i montaż Grzegorz Ogorzały. Kierownik produkcji Anna Kuszewska.
The paradise you always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to For the challenge is hard, but the warm is her heart.
Wystąpili Raf Julia Kołakowska, Uri Barbara Kałużna, Siarkus Leszek Zduń oraz Joanna Kudelska, Klementyna Umer, Brygida Turowska, Monika Pikuła, Andrzej Kozak, Cezary Kwieciński i inni.
Get rid of all your fears. The rewards on the way if you keep having faith.